Moi roztōmili, wyrzōndzym wōm terazy, czymu trzeja czytać cajtōngi, gazety z papiōru. Jak mocie radzi to moji drzistani, to mi dejcie pyty palec do wyrchu, a subskrybujcie mōj kanał. Pamiyntōm jako dzisio, że niy było piōntku, coby tacik niy przywieźli z kōnzumu chleba a gazet, cajtōngōw z papiōru. Gazeta wōniała farbōm. Jak sie jōm ôdewrziło, to dycki sie zaglōndało a szkartowało tam, kany kiery chcioł co poczytać. A każdy tam naszoł cosi do siebie, a co tydziyń to czytoł. Baj ô sporcie, ô fusbalu, gdo kaj umrził, a kogo na świecie zastawi, kogo na ceście zastawili policajci. Na ty informacyje sie czakało cały tydziyń. Choć paniczki po dziedzinie cosi wyrzōndzały, rozprawiały, ale wiyncyj dociepały ôd siebie, a potym jak była gazeta, to ty wszyski informacyje szło porōwnać. Co było prowdōm, a co se drzistały miyndzy sobōm. Mieli my takōm sōmsiadkã, co prawiła, że poradzi gazetã czytać bez ôkulorōw. Ale jak, ale sie też trefiło wiele razy, że jōm czytała ôbrōcōnōm, z wyrchu na dōł. Żodyn jij nigdy nic niy prawił, że czyto do, do wyrchu nogami, bo była przeôgrōmnie ôbraźliwo. Widzicie, jakby czytała na tablecie, <clears throat> to by sie jij to cało ôbrōciło same, ale czy idzie tabletym rozhajcować pod blachōm? Moja starka, jak czytali gazetã, <clears throat> to jōm czytali czasym porã razy za tydziyń, a potym sie gazetã rozkłodało, <clears throat> a dowało na meble. <clears throat> Dowało sie na meble yy, skyrs tego, coby kurze niy siodało. Tabletym tego niy zrobicie. Starzik, jak już poczytali gazetę, to jōm niy wyciepowali. Starzi ludzie byli szporobliwi. Jak sie co dało jeszcze użyć, to to użyli. Raczyj jōm wziyni do ustympu, a potym, jak już szli na wielkōm strōnã, <clears throat> to nim jōm jeszcze wyciepali do zyngruby, to se jōm jeszcze doczytali, co mieli doczytać. A potym zrobili z tōm gazetōm, co, co mieli zrobić. A wiycie, roztōmili, tabletym se rzici niy utrzicie. W lecie dycki lotało wszyndzi kupa much. Gor jak kańsik było miynso na wyrchu abo jakisi inksze jodło. Jak sie muchã uwidziało, to sie zgibało gazetã, a pizło sie jōm po łepie. Sprōgujcie to zrobić z tabletym abo z kōmōrkōm. Chyba że mocie takōm już, co jōm chcecie wyciepać. To możne tōm muchã zabijecie. Z gazety szło zrobić czopkã na głowã, jak sie malowało izbã. Do sie, dało sie z tego zrobić taki mały, małą łōdkã, co pływała po wodzie, abo aji eroplan, samolot, a potym sie go puszczało do luftu. Z tableta tego niy zrobicie. Ale mōj znōmy, starszy panoczek, kupuje gazety każdy dziyń. Mo aji tablet, co sie do niego czasym dziwo, a prawi mi ôto tak. Jak na tablecie czytōm coś, co sie na dziedzinie wyprawio każdy dziyń ôd pyńdziałku do piōntku, Potym bierym tableta w piōntek po połedniu, a dziwōm sie, eśli na, tablet, na tablecie napisali to samo, co ci w gazetach. Jak mi cosi nie siedzi, to bierym krziwak, a idym do Zofije z pasieki, a ôna mi już to wszystko powyrzōndzo, co a jak. Widzicie, dzisio, jak żech siedzioł, a czytołech gazetę, trefiłech na cosik, co mie nasrało. Chciołech napisać kōmyntarz, ale sie dziwōm, a gazeta przeca ni mo knefli. Ale potym żech jōm powōnioł, a spōmniołech se, jak tacik dycki w piōntek przywiōz z kōnzumu tych porę archōw papiōru, co ludzie czytali, abo robili z nimi inksze roztōmajte wiecy, bo wiedzieli, że trzeba czakać do piōntku na nowe informacyje. No chyba, że gdosik mioł takōm sōmsiadkã jako ta Zofija z pasieki. Tōż widzicie, wiela wiecy idzie zrobić z tym, z tym cajtungiem, z tōm gazetōm. Roztōmili, jak mocie radzi to moi drzistani, to mi mocie taki dwa ôbrozki po ôbu strōnach. Na jednym ôbrozku je pytka, co byście subskrybowali mōj kanał, a drugi ôbrozek to je film, co sie wōm może spodobać. Dziynkujym piyknie.